Dzisiaj w teście redakcyjnym Autocentrum kropka p l sportowy samochód z czterema pierścieniami na masce, ręcznie składany, bliski krewny Lamborghini Gallardo, czyli Audi R osiem. Zapraszam. I na początek wygląd. Agresywnie narysowana sylwetka Audi R osiem nie może nie podobać się entuzjastom super samochodów. Widzimy tu charakterystyczne detale, takie jak kontrastowo odcinający się od reszty samochodu płat aluminium skrywający wlot powietrza, bardzo agresywnie narysowany przód z wąską linią reflektorów oraz dumnie wyeksponowany silnik za wielką szybą V dziesięć F S I. To jest napis, który zobaczymy, kiedy spojrzymy na auto z tej strony. Dwuosobowe wnętrze Audi R osiem przekonuje do siebie wysokiej jakości materiałami wykończeniowymi. Znajdziemy tu skórę na wykończeniu kokpitu, znajdziemy tu alkantarę na kierownicy, mamy wiele elementów karbonowych czy aluminiowych, skórzana tapicerka i, i, i wiele innych elementów wyglądają naprawdę na bardzo, bardzo sportowe i bardzo wysokiej jakości. Z drugiej strony zastosowano tu pewne elementy z innych samochodów z grupy Volkswagena, które już nie kojarzą nam się tak bardzo ze sportem, czy są wręcz bardzo podstawowej, powiedzmy, podstawowego standardu wykończenia. Mam tu na myśli przykładowo regulację elektryczną foteli, która mogłaby się znaleźć w dziesięciokrotnie tańszym samochodzie, czy monochromatyczny wyświetlacz między zegarami, który znajdziemy prawdopodobnie w podstawowych wersjach znacznie tańszych samochodów. Dodatkowo uważamy, że nie do końca współgrają ze sobą pewne elementy wykończenia, takie jak przykładowo karbonowe elementy z pikowaną tapicerką, która bardziej by się nadawała do reprezentacyjnej limuzyny niż do sportowego samochodu, więc tu również wolelibyśmy mieć kubełkowe fotele wykończone alkantarą niż tego typu pikowanie na skórzanej, na skórzanym fotelu bez wentylacji. A teraz coś dla wysokich kierowców. Zbliżając się do samochodu, który jest znacznie niższy ode mnie, zastanawiałem się, czy ja tak naprawdę znajdę miejsce dla siebie i zostałem bardzo pozytywnie zaskoczony. Dzięki temu, że fotele są umieszczone bardzo blisko asfaltu, zajmując miejsce w środku, zostaje mi jeszcze nad głową parę centymetrów wolnego miejsca. Po domknięciu drzwi nie jestem ograniczony również na szerokość, na, na nogi również miejsca mi nie zabrakło. Zakres regulacji fotela również pozwala na to, żeby zająć wygodne miejsce za kierownicą. Moim zdaniem duży plus. Sportowy samochód jest wystarczająco duży, aby każdy kierowca znalazł w nim miejsce dla siebie. Jazda Audi R osiem z silnikiem V dziesięć i napędem na cztery koła quattro dostarcza kierowcy bardzo wiele przyjemności i iście kosmiczną dawkę adrenaliny. Silnik imponuje brutalną mocą, która jest dostępna w całym zakresie prędkości obrotowej, natomiast skrzynia biegów błyskawicznie zmienia biegi w trybie manualnym, natomiast w trybie automatycznym bardzo intuicyjnie dobiera odpowiednie przełożenie. Jeśli miałbym podsumować ten samochód jednym słowem, bardzo szybkie auto, które trzyma się drogi jak przyklejone do asfaltu. Jesteśmy pod wrażeniem. Również z przodu ten samochód wygląda rewelacyjnie i bardzo agresywnie. Pozostaje zadać pytanie, ile ta przyjemność może kosztować. Wersja V osiem z silnikiem o mocy czterystu trzydziestu koni to wydatek poniżej pięciuset tysięcy złotych. Natomiast jeśli się zdecydujemy na wersję V dziesięć, to musimy się przygotować na wydatek ponad dwieście tysięcy złotych więcej, ponieważ wersja o mocy pięćset dwadzieścia pięć koni kosztuje siedemset dziewięć tysięcy złotych i to jest dopiero początek wydatków, ponieważ akcesoria dodatkowe w Audi są bardzo drogie. Jest to oczywiście bardzo duża kwota, natomiast porównując cenę Audi R osiem z chociażby dziewięćset jedenaście, która w wersji adekwatnej, jeśli chodzi o moc, będzie to prawdopodobnie odpowiednik Turbo albo nawet Turbo S, to będzie to cena w przypadku Porsche powyżej miliona złotych, więc można powiedzieć, że Audi R osiem to prawdziwa okazja cenowa. A tak przy okazji, czy nie jest to wspaniałą wiadomością do, dla Audi R osiem, że po niecałej dekadzie na rynku porównujemy ten samochód do e, auta, które uznawane jest przez wielu za wzór samochodu sportowego, czyli Porsche dziewięćset jedenaście? Moim zdaniem duży sukces. I na koniec pytanie, kupić czy nie kupić? Odpowiedź brzmi, to zależy. Jeśli masz do wydania siedemset tysięcy złotych i chcesz, aby każdy, niezależnie od płci czy wieku, zwracał uwagę na twój samochód, udaj się do salonu Audi. Jeśli nawet ktoś przeoczy ten samochód na ulicy, to z pewnością zwróci uwagę na soczysty i rasowy dźwięk jego silnika.